Marek, szczęść Boże, z Opola.
Szczęść Boże.
Księże Marku, niech nam ksiądz coś powie. Dlaczego ksiądz jest w wspólnocie Katolickiego Kościoła Narodowego?
Bo to jest dobra wspólnota, bo tu czuję Pana Jezusa, Pana Boga i jest przyjaźń, jest to, co właśnie powinno w Kościele być.
Mareczku, piąteczka. Pozdrowienia dla Łucji, wspaniałej żony Marka, której dzisiaj nie ma, ale zazwyczaj nasze żony bywają z nami na takich uroczystościach. Ksiądz Bogdan, wikariusz, oficjał Sądu Biskupiego.
Wszystkiego dobrego, księże Wojciechu.
Księże Bogdanie, dwa słowa.
Naprawdę.
Dwa słowa.
Ja byłem zawsze grzeczny i ksiądz Wojciech musi o tym pamiętać. I zawsze byłem za księdzem Wojciechem, także na przyszłość bardzo proszę pamiętać o mnie.
Co się nazywa podlizywanie swojego współbrata. Przyjmij piątkę. Ekscelencja, ksiądz biskup pomocniczy naszego kościoła, ksiądz biskup Andrzej.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Bardzo poważnie, tak, właśnie biskup zawsze musi, już nie może takich głupot gadać, nie?
No to jak mam coś powiedzieć takiego mądrego, to jestem bardzo szczęśliwy, że jestem dzisiaj w kurii biskupiej i że przyjechali prawie wszyscy współbracia, albowiem ja zawsze jestem bardzo uszczęśliwiony, kiedy jesteśmy w gronie i kiedy można byłoby zaśpiewać Ecce quam bonum et quam iucundum et habitare in fratres in unum.
I to jest właśnie nasz ksiądz biskup Andrzej, za to go kochamy. Tadziu?
Tak?
Współbrat z Łodzi z księdzem Bogdanem.
No. Tak.
Pozdrawia Łódź.
Łódź robotnicza, pozdrawiam wszystkich, ale
Łódź robotnicza pozdrawia wszystkich, tak.
na Wiertniczej bardzo jesteśmy szczęśliwi.
Tak sobie w przerwie ksiądz Bogdan. Tam jest na pewno herbata, wierzcie mi, nic nie dolewał.
A co to jest?
Przecież to Kaszub, to tam mógł coś dolać sobie.
Jo.
Przyjacielu, ksiądz rektor naszego seminarium ma pod opieką naszych kleryków, tych wszystkich, którzy chcą iść do kapłaństwa, do diakonatu, chcą się przygotować.
To ja takich tutaj serdecznie do nas kolejnych zapraszam. Przyjdźcie do mnie wszyscy i droga jest zawsze otwarta, seminarium jest otwarte. Zapraszamy wszystkich.
Pozdrawiamy Szczecin. Ksiądz Marcin jest też duszpasterzem Szczecina, naszej szczecińskiej parafii. Nasz kleryk, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Możesz się przedstawić, kleryk?
Nazywam się Edmund Keller, jestem z Kaszub.
Jest naszym klerykiem, przygotowuje się do pełnienia funkcji duchownych, diakonatu, a może coś więcej. Przybij piątkę, kleryk. Super, dobrze, że jesteś.
Serdecznie wszystkich pozdrawiam, życzę pięknych doznań duchowych i ogromnie się cieszę, że cała rodzina się zjechała i możemy się spotkać i wspólnie modlić i wspólnie spędzić troszkę czasu wolnego.